W dzisiejszym filmiku dotyczącym termodynamiki zajmę się rozszerzalnością temperaturową ciał stałych, cieczy i gazów. Jeżeli chodzi o cieczy, ciecze i gazy, to na skutek wzrostu temperatury rośnie ich objętość. Dlaczego tak się dzieje? Ano dlatego, że jeżeli rośnie temperatura, to rośnie średnia energia kinetyczna ruchu postępowego, czy to cząsteczek cieczy, czy gazów, czyli rośnie prędkość. Jeżeli mamy zbiornik i powiedzmy, że mamy tutaj jakąś ciecz, to cząsteczki tej cieczy po prostu mogą się poruszać coraz szybciej, jak jest wyższa temperatura, mają coraz większą prędkość, no i to oznacza, że te cząsteczki po prostu mogą się od siebie oddalić na większe odległości. Jeżeli mogą się oddalić na większe odległości, no to właśnie rośnie objętość. Natomiast jeżeli mówimy o gazie, no to często gaz znajduje się w pewnym naczyniu, którego objętość nie może wzrosnąć. Wówczas jeżeli nie może wzrosnąć objętość, to rośnie ciśnienie. Bo jeżeli sobie przypomnimy równanie Clapeyrona, że P V równa się N R T, czyli ciśnienie razy objętość to jest liczba moli gazu razy stała gazowa razy temperatura, no to ponieważ te dwie rzeczy są stałe, no to możemy napisać, że P V przez T to również jest stała. Jeżeli mamy do czynienia ze stałą objętością V, no to P przez T musi być stałe, czyli P musi być jakaś stała razy T, czyli ciśnienie jest wprost proporcjonalne do temperatury. Jeżeli rośnie temperatura i nie może wzrosnąć objętość, no to musi wzrosnąć ciśnienie. To jest również logiczne, bo jeżeli sobie narysujemy jakiś zbiornik zamknięty i właśnie mamy tutaj cząsteczki poruszające się chaotycznie i teraz rośnie temperatura i tak jak powiedziałam, rośnie średnia energia kinetyczna ruchu postępowego cząsteczek, a co za tym idzie, rośnie ich prędkość, no to wraz z tą prędkością siła, z jaką będą uderzały o ścianki naczynia cząsteczki, będzie rosła. A ponieważ ciśnienie to jest siła przez powierzchnię, no to stąd widać, że to ciśnienie musi rosnąć. Czyli jeżeli rośnie temperatura, to rośnie objętość zarówno cieczy, jak i gazów. Ale okazuje się, że rośnie również e, objętość ciał stałych. Jeżeli chodzi o ciała stałe, no to atomy znajdują się w ściśle określonych e, położeniach, ale one w tych położeniach nie stoją w miejscu, tylko one drgają wokół położenia równowagi. No i teraz, jeżeli będzie rosła temperatura, no to będzie rosła amplituda tych drgań wokół położenia równowagi, Więc te cząsteczki też w pewien sposób będą mogły się od siebie oddalać, zanim dojdzie do zerwania wiązania i na skutek wzrostu temperatury właśnie rośnie objętość. Ale teraz jeżeli mówimy o ciałach stałych, no to wiadomo, że ciało stałe ma jakieś tam trzy wymiary, tak? No i rośnie objętość, czyli generalnie w każdym z tych trzech wymiarów no właśnie tutaj zwiększa się wymiar tego ciała stałego. Ale jeśli chcielibyśmy mówić o jednym wymiarze, no to powiedzielibyśmy, że rośnie też długość. Dlaczego o tym tutaj wspominam? Dlatego, bo o wiele łatwiej jest zmierzyć w jednej jakby osi współrzędnych, jak rozszerza się ciało, sta- ciało stałe, niż w trzech. Jeżeli mówimy tutaj po prostu o takich już czysto eksperymentalnych doświadczeniach, no to po prostu to jest prościej zmierzyć, o ile nam się coś wydłuży, niż o ile zmieni się cała objętość. I zaraz pokażę, gdzie to wykorzystać, ale tutaj jeszcze wspomnę wcześniej, że współczynnik rozszerzalności objętościowej zależy zarówno od rodzaju substancji, czyli inny będzie na przykład dla różnych rodzajów stali, albo nie wiem, dla stali, węgla, ołowiu i tak dalej. No i ten współczynnik rozszerzalności objętościowej zależy też od właśnie stanu skupienia, czyli dla jakiejś stali będzie inaczej się rozszerzała stal w stanie stałym, a inaczej ta stal się będzie rozszerzała objętościowo, jeżeli ją przetopimy. I teraz mamy dwa takie parametry. Jest to współczynnik rozszerzalności objętościowej, jeżeli chodzi o ciała stałe, i współczynnik rozszerzalności liniowej. Jeżeli mówimy o cieczach i gazach, to mówimy tylko o tym, o tym współczynniku rozszerzalności objętościowej. Natomiast dla ciał stałych mamy i współczynnik rozszerzalności objętościowej, i współczynnik rozszerzalności liniowej. Zacznijmy od tego objętościowego. Współczynnik rozszerzalności objętościowej oznacza się literą alfa i jest to stosunek delta V do V zero razy delta T. Delta V to jest zmiana objętości, czyli delta V to jest jakieś V końcowe, możemy je po prostu nazwać, że to jest V, żeby już nie mieć tu żadnego indeksu, minus V zero, czyli jakaś tam objętość początkowa, czyli zmiana objętości. Objętość końcowa minus objętość początkowa, a delta T to jest po prostu zmiana temperatury. I to coś, ten stosunek nazywamy względnym przyrostem objętości, czyli zmiana objętości do objętości początkowej to jest względny przyrost objętości. Jeżeli chcielibyśmy sobie ten wzór przekształcić, no to byłoby, że delta V jest równe alfa razy V zero razy delta T. To możemy rozpisać, że to jest jakieś V końcowe minus V początkowe, to jest alfa razy V zero razy delta T. V zero przerzucimy na drugą stronę, czyli robimy plus V zero, czyli mamy V równa się alfa razy V zero razy delta T plus V zero. I V zero wyciągniemy przed nawias, będziemy mieć, że V jest równe V zero razy jeden plus alfa razy delta T. I w ten sposób, znając objętość początkową ciała, zmianę temperatury i współczynnik rozszerzalności objętościowej, możemy sobie wyznaczyć objętość końcową. Tutaj jeszcze drobny komentarz co do jednostki. Popatrzmy, że to jest pewien przyrost objętości, może być też spadek, ale generalnie zmiana objętości do objętości początkowej, więc to by było na przykład w metrach sześciennych, to w metrach sześciennych, więc to się skróci. I jednostka, która tutaj zostaje, to zostaje jeden przez Kelwin. Nie przez stopień Celsjusza, po prostu się podaje zazwyczaj jako jeden przez Kelwin. I teraz te współczynniki rozszerzalności objętościowej ciał stałych są dosyć niskie. One są rzędu dziesięć do minus piątej albo nawet dziesięć do minus szóstej, jeden przez Kelwin. Czyli to mówi, no, o ile względnie przyrośnie objętość, jeżeli zmienimy temperaturę o jeden Kelwin. Ale tak jak powiedziałam wcześniej, częściej mówi się o rozszerzalności liniowej ciał stałych i podaje się współczynnik rozszerzalności liniowej, ponieważ to można łatwo zmierzyć przy pomocy takiego urządzenia, które się nazywa dylatometr, a o wiele trudniej jest zmierzyć, jak zmienia się po prostu objętość. Więc łatwiej jest pracować na jednym wymiarze, dlatego jest coś takiego jak współczynnik rozszerzalności liniowej. I on jest analogicznie. Nie jest oznaczony literą alfa, tylko tym razem lambda, ale to też jest pewien względny przyrost, tym razem długości. No i tutaj stoi dalej temperatura, czyli to jest zmiana długości, czyli jest jakaś długość końcowa ciała minus długość początkowa, to jest długość początkowa i to jest właśnie względny przyrost długości, a to jest zmiana temperatury. Więc widzimy, że tutaj jednostka to też jest jeden przez Kelwin. Jeżeli byśmy sobie przekształcili ten wzór, no to analogicznie będzie, że delta L jest równe lambda razy L zero razy delta T. Delta L to jest długość końcowa minus początkowa i to jest lambda razy L zero razy delta T. Przerzucamy L zero, mamy L to jest równe lambda L zero delta T plus L zero. I jeżeli wyciągniemy sobie L zero przed nawias, to będzie, że ta długość końcowa to jest długość początkowa razy jeden plus lambda razy delta T. I teraz ważne jest to, że te dwa współczynniki, czyli współczynnik rozszerzalności liniowej ciał stałych i współczynnik rozszerzalności objętościowej ciał stałych, można ze sobą połączyć. I w ten sposób, jeżeli znamy rozszerzalność liniową ciała stałego, no to możemy powiedzieć o rozszerzalności objętościowej, nie trzeba tego mierzyć w osobnym eksperymencie. No i teraz zobaczmy, w jaki sposób to wygląda. Jeżeli sobie napiszemy ten wzór, który już wyprowadziliśmy, że objętość końcowa to jest V zero, jeden plus alfa razy delta T, No i ten drugi wzór, który wyprowadziliśmy, czyli że L to jest L zero, jeden plus lambda razy delta T, no to jeżeli sobie pomyślimy o takim, o takim yy, jakimś ciele stałym, które ma kształt sześcianu, no to możemy łatwo połączyć długość z objętością. Powiedzmy, że mamy sześcian o długości L. No to wszystkie boki są długości L. W takim razie objętość V możemy zapisać, że to jest po prostu L do trzeciej, no bo objętość sześcianu o długości L to jest L do trzeciej. No to mamy, że V jest równe L do trzeciej. V zero w takim razie to by było L zero do trzeciej, tak? No i to przepisujemy jeden plus alfa razy delta T. Ale ile to jest L? No to my już wiemy, że L jest tyle. No i to sobie właśnie wstawiamy tutaj. No i wychodzi nam, że mamy zamiast L wstawiam L zero, jeden plus lambda razy delta T, no i to mam podnieść do potęgi trzeciej. A po prawej mamy L zero do trzeciej, jeden plus lambda razy delta T, alfa razy delta T, tutaj nic nie zmieniam. No i teraz podnosimy do potęgi trzeciej. Ponieważ tu jest mnożenie, no to mogę napisać, że to jest L zero do trzeciej i razy ten nawias podniesiony do potęgi trzeciej. A ten nawias podniesiony do potęgi trzeciej to korzystamy z takiego wzoru skróconego mnożenia. Ja go może napiszę tu z boku, że a plus b do trzeciej to jest a do trzeciej plus trzy a kwadrat b plus trzy a b kwadrat plus b do trzeciej. No to jeżeli sobie to tutaj zastosujemy, no to popatrzmy, co nam wyjdzie. jeden do trzeciej, no to jest jeden. trzy razy a kwadrat, czyli trzy razy jeden kwadrat, no to jest trzy i razy b, czyli to, czyli trzy lambda razy delta t plus, znowu mamy trzy razy a, czyli razy jeden i razy b kwadrat, czyli to coś do kwadratu, czyli lambda kwadrat i delta t kwadrat. No i plus b do trzeciej, czyli to do trzeciej. Lambda do trzeciej, delta t do trzeciej. I to jest równe temu. L zero do trzeciej, jeden plus alfa razy delta t. L zero do trzeciej się skróci i zostanie nam to równa się temu. No to zobaczmy. Jedynka jeszcze się tutaj odejmie, tak, no bo już nie mamy tego mnożenia, odejmuję jedynkę i przepisuję, co zostaje. Zostaje trzy lambda razy delta t plus trzy lambda kwadrat delta t kwadrat plus lambda do trzeciej delta t do trzeciej jest równe alfa razy delta t. No i teraz tak się składa, że tak jak powiedziałam wcześniej, ten współczynnik yy, Czy alfa, czy lambda, one są bardzo malutkie, one są rzędu dziesięć do minus piątej, dziesięć do minus szóstej. W takim razie, jeżeli ja to jeszcze podniosę do kwadratu, to będę miała dziesięć do minus powiedzmy dwunastej, a jak podniosę do trzeciej, to będę miała dziesięć do potęgi minus osiemnastej. W takim razie te dwa człony, tak naprawdę ja mogę powiedzieć, że one w przybliżeniu wynoszą zero. I w przybliżeniu można napisać, że trzy lambda razy delta t jest równe alfa razy delta t. Widać, że delta t się skróci i ostatecznie zostaje, że alfa jest równe trzy lambda. Czyli współczynnik rozszerzalności objętościowej jest w przybliżeniu równy trzy razy współczynnik rozszerzalności liniowej. Czyli tak naprawdę jeżeli sobie zmierzymy ten współczynnik rozszerzalności liniowej przy pomocy dylatometru, pomnożymy go przez trzy, no to mamy współczynnik rozszerzalności objętościowej. I nie trzeba robić jakichś bardzo skomplikowanych doświadczeń, żeby osobno ten współczynnik rozszerzalności objętościowej ciała stałego wyznaczyć. Teraz wróćmy sobie jeszcze do ciał stałych, do, do cieczy i do gazów. Jeżeli chodzi o ciecze, to dla nich współczynnik rozszerzalności objętościowej, bo one posiadają tylko ten współczynnik rozszerzalności, jest większy około dziesięć razy niż dla ciał stałych. Dlaczego? No bo w cieczach po prostu łatwiej jest ciecz rozszerzyć niż rozszerzyć ciało stałe. Tak? A jeszcze prościej jest rozszerzyć po prostu gaz, no bo chodzi o to, że cząsteczki w cieczach, w gazach są w większej swobodzie i w większej odległości niż w ciałach stałych. W związku z tym z temperaturą no łatwiej jest zwiększyć objętości, zwiększyć odległości między tymi cząsteczkami niż w ciele stałym, dlatego dla cieczy te, ten współczynnik rozszerzalności objętościowej jest około dziesięć razy większy niż dla ciał stałych. Natomiast jeżeli chodzi o gazy, no to okazuje się, że jeżeli jakiś gaz możemy uznać za gaz doskonały, to te współczynniki rozszerzalności objętościowej są jednakowe. Czyli jeżeli na przykład ja mogę wodór albo hel przybliżyć, że to jest gaz doskonały, to współczynnik rozszerzalności objętościowej wówczas wodoru i helu będzie jednakowy, mimo tego, że to są dwa różne gazy, bo po prostu jeżeli gaz możemy przybliżyć przez gaz doskonały, no to możemy uznać, że te współczynniki rozszerzalności objętościowej są jednakowe. I na koniec bardzo ważny komentarz, znowu dotyczący wody. Kto oglądał filmik z termodynamiki dotyczący przemian fazowych, to wie, że woda jest tutaj anomalna, zachowuje się zupełnie inaczej niż inne, niż inne substancje i właściwie chwała jej za to. Ale jak ona się zachowuje? Ano woda się zachowuje tak, że jeżeli wzrasta jej temperatura w zakresie od zera do czterech stopni Celsjusza, to woda zmniejsza swoją objętość. Uwaga! Jak mamy wodę powyżej czterech stopni Celsjusza, to ona normalnie wraz ze wzrostem temperatury będzie zwiększała swoją objętość. Ona zachowuje się anomalnie tylko w tym zakresie temperatur zero do czterech stopni Celsjusza. I dlaczego woda wtedy zmniejsza swoją objętość? Ano dlatego, bo jeżeli byśmy sobie patrzyli na wodę w zerze stopni Celsjusza, czy jeden, czy dwóch, to okazało się, że ona mikroskopijnie posiada tam pewne cząsteczki jeszcze lodu niestopione, takie mikroskopijne cząsteczki lodu.
Jeszcze w tym zakresie zero do czterech stopni Celsjusza i one w tym zakresie temperatur, jak ta temperatura rośnie, to ten lód się topi. A w tym filmiku o przemianach fazowych ja tam tłumaczyłam, że wraz z topnieniem lodu dochodzi do zmniejszenia jego objętości, bo po prostu cząsteczki H dwa O mogą się do siebie zbliżyć w cieczy na mniejsze odległości niż w lodzie, bo w lodzie jest taka tam budowa krystaliczna, która nie pozwala tym cząsteczkom H dwa O na zbliżenie się, a w cieczy już to jest dozwolone, czyli w czasie topnienia lodu dochodzi do zmniejszenia objętości. No to jeżeli w zakresie zero do czterech stopni Celsjusza w wodzie mam mikroskopijne kawałki lodu, które topiąc się zmniejszają swoją objętość, no to naturalne jest, że przy wzroście temperatury wody w tym zakresie woda zmniejsza swoją objętość. I teraz w takim razie w tych czterech stopniach Celsjusza woda ma największą gęstość, tak? No bo ma pewną objętość w zerze stopni V i teraz jak idę do czterech stopni Celsjusza, no to ta objętość maleje i jest jakaś V minimalna, bo potem od czterech stopni Celsjusza, gdy ja będę zwiększała temperaturę, to ta objętość z powrotem będzie rosła, tak? Czyli w czterech stopniach Celsjusza jest minimalna y, objętość. A jeżeli jest minimalna objętość, no to jest największa gęstość, bo gęstość to jest masa przez objętość. Mam cały czas tą samą masę wody, ona zmniejsza do, od zera do czterech stopni Celsjusza swoją objętość, w takim razie rośnie jej gęstość. I dzięki temu, że rośnie gęstość wody, to woda o czterech stopniach Celsjusza będzie opadało na dno. I to jest bardzo ważne dla, nasze, dla życia na naszej planecie, bo jeżeli mamy zbiorniki wodne e, i teraz jest zima, no to lód mamy na wierzchu, a na dole mamy bardzo przyjemne cztery stopnie Celsjusza, bo o tej temperaturze woda ma największą gęstość, opadła sobie na dno i po prostu dno nam nie zamarza, żyjątka mogą sobie przeżyć. Więc warto zaznaczyć, że woda zachowuje się inaczej, ale tylko w zakresie zero do czterech stopni Celsjusza. Natomiast wszystkie inne substancje i również woda w pozostałych zakresach temperatur zachowuje się tak, że wraz ze wzrostem temperatury rośnie objętość, przy czym dla ciał stałych mówimy o wzroście objętości, yy, zarówno właśnie objętości, jak i długości, czyli mówimy o współczynniku rozszerzalności objętościowej i liniowej, a dla cieczy i gazów mówimy jedynie o współczynniku rozszerzalności objętościowej.